Jeszcze w połowie XX wieku w tym miejscu była tylko pustynia z trzema budynkami. 5 marca 1949 roku wojska Izraela wyruszyły na południe nowo utworzonego kraju, aby zdobyć dostęp do Morza Czerwonego. Tak rozpoczyna się operacja Ovda, która zakończona została sukcesem, stała się główną osią ekspozycji w Muzeum Miejskim w Ejlacie. Poznajcie z nami krótką historię największego miasta na południu Izraela. Dopiero w latach 50. XX wieku zaczęła się formować na tych ziemiach mała osada, która z czasem przeistoczyła się w nadmorski kurort liczący 50 tysięcy mieszkańców. Można zatem przyjąć, że historia miasta obejmuje zaledwie 70 lat. Były to jednak czasy pełne niepokoju. Wystawa muzeum podzielona jest na trzy części. Od wejścia możemy zapoznać się ze szczegółami operacji Ovda, która zapoczątkowała historię miasta. W jej centralnym miejscu znajduje się replika flagi atramentowej, czyli oficjalnej flagi Izraela, którą żołnierze stworzyli na miejscu i zatknęli na prowizorycznym maszcie. W tej części zobaczymy również mapę operacji i opis jej przebiegu oraz kilka artefaktów związanych z operacją, jak jeep z wyposażeniem czy autentyczne mundury i broń żołnierzy. W drugiej sali zapoznamy się z historią rozwoju gospodarczego okolicy. Osią prezentacji są ruchome makiety przedstawiające wydobycie surowców w pobliskich kopalniach, w tym w dzisiejszym parku Timna. Są to sól i miedź, a w przypadku zatoki Morza Czerwonego także ropa, którą z portu w Ejlacie transportuje się specjalnym rurociągiem na północ kraju. W tej sali zapoznamy się również z historią mieszkańców, którzy przyczynili się do rozwoju miasta w tych niezwykle surowych warunkach. W trzeciej i ostatniej sali zasiądziemy za sterami kokpitu samolotu krajowych linii lotniczych Arkia. Będziemy mogli też obejrzeć silnik myśliwca z okresu wojen o niepodległość Izraela. Po trudach zwiedzania można zasiąść w niewielkim kinie i obejrzeć kilka historycznych filmów dokumentalnych.
Jeszcze przed wejściem do muzeum warto zajrzeć do odrestaurowanego autobusu. Identyczny model został wysadzony w zasadzce przygotowanej w 1954 roku przez terrorystów. Zginęło wówczas 12 pasażerów. Budynek muzeum znajduje się w centrum miasta niedaleko głównego ronda. W jego sąsiedztwie jest park z fontannami, będący miejscem spotkań mieszkańców miasta. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Muzeum jest jedyną tego typu placówką kulturalną w mieście. Pomimo że kultura, zwłaszcza w miejscach wypoczynku, nie jest priorytetem, biorąc pod uwagę drogę, jaką trzeba pokonać, by tam przybyć, warto wygospodarować odrobinę czasu na zapoznanie się z burzliwą historią tego młodego miasta. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.